Ach, Boże kochany, dobra, teraz muszę wrócić. Muszę zrobić zakupy, muszę dopilnować tamtego faceta od tego remontu, bo przecież nie, jak ja do niego nie zadzwonię, to on nawet nie przyjedzie. O Jezu, jeszcze papiery muszę przypilnować, no faktycznie. A jeszcze ten wyjazd zaplanować. Bo przecież jak nie zaplanuję, to pies tego będzie. No właśnie, jeszcze do córki muszę zadzwonić, czy na pewno nie zapomniała coś tam załatwić tego zaświadczenia. Cholera, no. O, jest jeszcze w pracy. No nie, nie zlecę tego temu facetowi, bo przecież on to spieprzy, będę musiała znowu zrobić za niego. Jezu, kochany, zaraz się po prostu, no nie, to, no dzień do dupy, po prostu już wszystko, już enough. Znacie tą panią? Pani Kontrola. Zawsze pierwsza w pracy, ostatnia do wyjścia. Ona wie lepiej. Ona wie, co, kiedy, jak ma się wydarzyć. I najlepiej, żeby było dokładnie tak, jak zaplanowała. Bo przecież jak odpuścisz, to świat się zawali. Rodzina sobie nie poradzi. Firma legnie w gruzach. Wszystko wokół rozsypie się na kawałki. Nie będzie co zbierać. No tak. Też byłam kiedyś w tym klubie. Kontrola to bezpieczeństwo. Świetny klub. Wejściówki za darmo. Ile tam jest ludzi. Ile tam można znajomości nawiązać. <laughs> Ja chyba Ciebie też tam widziałam. I wiesz co? Ja byłam w tym klubie, ale przyszedł taki dzień, że odkryłam, że to poczucie kontroli to tylko napięcie. To napięcie ubrane w kostium perfekcjonizmu. I tak naprawdę pod tym wszystkim, w tym kostiumie kryje się lęk. Lęk przed tym, czego nie wiesz, czego nie możesz kontrolować. Lęk, że coś się wydarzy. I to bez mojej zgody. Ale jak to tak?